O pięciu osobach, które odwiedziły moją żonę po mojej śmierci. Tak wygląda ta książka. Napisana przez debiutantkę Julię M. Maj, rzekomo prawniczkę, ale mój Boże, niech pani Julio nie marnuje pani swojego talentu na siedzenie w kancelarii adwokackiej, tylko pisze kolejną, bo ja tę książkę przeczytałem, no nie wiem. Szczerze, można by ją przeczytać w kilka godzin. To się czyta e, jednym tchem, jak to mówią. Więc jeśli ktoś myślał, że tutaj znajdzie odpowiedź na pytania o tym, co spotyka nas po śmierci, to takiej odpowiedzi nie znajdzie. Natomiast znajdzie odpowiedź ważniejszą, moim zdaniem, i myślę, że wielu innych zdaniem też, czyli co należy robić w życiu, zanim ta śmierć nadejdzie, bo ona jest, wiadomo, nieuchronna. Wspaniała, wspaniała, fajna, lekka, sympatyczna, inteligentna, z humorem, pięknie napisana z perspektywy takiej, że się w życiu nie spodziewacie, literatura. Serdecznie gratuluję debiutantce. Polecam, naprawdę musicie to przeczytać. Lekkie, fajne, wakacyjne.